Siemano moi kochani, z tej strony Shadow. Witajcie w kolejnym odcinku z serii FIFA World, chuj cię wie jak. Jestem już w ósmej lidze, no i gram. O nie, z tobą to nie chcę. Aż takie opóźnienie, kup se internet. Bierzemy jeszcze raz. No mój obecny skład jest prawie że cały złoty. Mam 45 zgrania, to jest no mało, no nie wiem, bardzo mało. I jestem w ósmej lidze, grałem już dwa mecze i dwa mecze przegrałem, niestety tak, przegrałem. O, z nim mogę zagrać. Ja, dobra, lecimy. No, gówniany skład, gówniany skład, ale ja mam 20 porażek, on ma 21 porażek, ale ma 22 wygrane, no nie wiem, zobaczymy. Zgranie nie ma za chuja. Zobaczymy, no. Może wyduszę wygraną, ale to będzie. W ósmej lidze jest ciężko. Z takim składem gościu gra? Pojebało go? Nie wiem, to naprawdę musi być dobry. Dobra, lecimy.
Witają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Lecimy z kurwami.
Witamy i zapraszamy.
Bum. Lagi są... Nie, nie ma dużych lagów. O nie, no. O, jest dobrze, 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 jest dobrze.
Blisko już
Jaki? Wiecie, on ma brązowy skład.
linia dośrodkowa.
A tacy szybcy.
Strata.
Mówię wam. Moje te murzyny są całkiem spoko, ale te jego to... O, zobacz, zobacz, jak on zapierdala. Jak głupi chuj.
Czy to wykorzysta?
No zobacz.
Ładna dwójkowa wymiana piłek.
Co jest? A, spalony cipeczko. Widzisz. Chłop. No zobacz, widzisz, tak podbiega ci pod tego zawodnika. I myśli, że ja tam podam i on sobie strzeli wtedy gola, będzie taki dorosły i odważny, że tak zrobił, no.
Przeciwnicy przejmują piłkę. Nieudana akcja.
A chuja cipą jest i tyle, kurwa. Frajer jebany, no kurwa.
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego.
No są lagi, no jak chuj, są lagi trochę.
Piłkę przejmują rywale.
Wiktor! Dobra. Musimy coś strzelić, panowie, musimy coś strzelić. Dawaj, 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 dawaj. Aliadiera, Aliadiera.
No, może być groźnie.
No zobacz, jak on jest szybki, to mnie zaraz dogoni, frajer, ty.
Czy to wykorzysta? Centra w pole karne.
No chuj, ty.
Będzie niebezpiecznie.
Co za lamus, no się wypierdolił, ty.
Nieporozumienie i strata.
Dlaczego ja tak mówię ty, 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 ty?
No nie. Już tutaj. Boom.
Efektownie, ślizgiem chce odebrać piłkę.
Ósma liga to już nie są przelewki, jak dla mnie. Ja słabo gram w FIFA i czuję, że oni nakurwiają tutaj ładnie.
Stracili, ale odzyskali.
No jak gościu takim składem gra.
Czy to wykorzysta?
No i widzicie, jak mnie teraz objechał, jak sukę.
Gasly, ale wspaniała.
No i strzela mi gościu, który jest brązowy. No mówiłem, no. Dobra. Szczepi lach. Zajebiście.
Podaje z powrotem.
Co tam? Mamy jeszcze czas, żeby to odrobić.
No, z tego miejsca można strzelać.
Mamy jeszcze czas. Ale to jest w ogóle... Zobacz, jak on gra. No co ja zrobiłem?
W zagraniu gra będzie wznowiona przez bramkarza.
No co ty nie powiesz, Szpakowski? Jaki ty jesteś mądry, Boże święty. Jaki ty jesteś mądry, Szpakowski.
Złe podanie i strata w środku pola.
Weź. Rusz mi się.
Doskonale.
No co za chuj.
No szkoda, nie udało się opanować piłki.
No nie mogę z nimi, no. No kurwa.
Przechwycili przeciwnicy.
Pizdo pierdolona. Graj dziwka. No to... Ja pierdolę, no.
Zatrzymany atak.
Jak ty grasz w ogóle, chłopie? Ogarnij się trochę. Ja tutaj naciskam, napierdalam w ten guzik, żebyś ty podał. A ty chuju, ty bambusie pierdolony.
Blisko pole karne. Zawodnik nie może podnieść się z boiska, ma problem z mięśniem.
Bum. No i zajebiście. Ja mu chciałem podać górną piłkę, bo leżeć szmat. Ja pieprzę, no. To za pedały, no.
Czy oddaje strzał? Obronił, ale jest szansa na dobitkę.
Jezu. Świetnie, naprawdę przegrywam i no.
1-0, koniec pierwszej części spotkania.
1-0. Pierwsza część spotkania się właśnie skończyła i jest zajebiście.
Niezbyt ciekawa pierwsza połowa za nami. Niewiele akcji, strzałów.
Świetnie.
Może po przerwie statystyki będą wyglądały lepiej.
Dobra, przestań pierdolić, no. Patrzcie, szczepiak jak on wygląda, o Jezus. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy.
No i zaczęło się drugie 45 minut.
No i zaczęło się. Pogrom. My grałem taki mecz w 10. lidze, gdzie gościu w pierwszej połowie tak lamił, tak grał jak taka pizda, a w drugiej połowie chyba wszedł jakiś, nie wiem, zaczął grać za niego jakiś, nie wiem, lepszy, ogarnięty typ, bo do pierwszej połowy wygrywałem 3-0, bo no grał jak cipa, no, że ja mu strzeliłem 3 bramy, to naprawdę musiał grać jak cipka.
Czy to wykorzysta? Piłkarz nadal leży na murawie. To już wygląda na naciągnięty mięsień.
Jak ja 3 bramy komuś strzelam, to on naprawdę gra jak cipa, no właśnie.
Nie poradził sobie teraz z obrońcą i w efekcie jest poza linią.
A potem było 3-3. Taki, no frajerstwo jest coś takiego, że w pierwszej połowie gra jakaś lama, a w drugiej już pieprza jakiś kurde kozak, tak?
Dobre przejęcie podania w środku pola. Wyraźnie opadł już z sił.
To jest chamstwo.
Nadaje się do zmiany.
No nie no.
Aj, teraz strata.
Zabierz mu tą piłkę, suko. <gasps> Świetnie.
Czy to Kasmi? Fantastyczna parada.
Casillas. Dobra. No co ja zrobiłem? Ja chcę se... Ja dwa razy nacisnąłem ten pieprzony przycisk i teraz tak, no ja pierdolę. Jeszcze raz. Skład. O Jezu. Jak mało wytrzymałości oni mają, ja pierdykam. Kogo ja to za nich wstawię, jak to same takie cioty. Dobra, wezmę tego Lukowicia. Hopla. Kogo tutaj by jeszcze? Park Deik, co za Pedzio, Pedzio, Pedzio. Aha, świetnie. Dobra, już. Trzeba grać.
Bez dwóch zdań ten zawodnik powinien już opuścić murawę.
Zamknij mordę, no i dobrze, że powinien, ale nie opuści, bo jest zajebisty.
Ledwo trzyma się na nogach.
A nie tak jak ty, Szpakowski. No ja pierdolę, no.
Jest obrońca, gdzie być powinien i znakomicie blokuje.
Jak ja się zaraz... Wkurwiłem się trochę już. Już jestem trochę zdenerwowany, no.
Dobre podanie.
Spokojnie, Bartku, przecież to jest tylko gra. Spokojnie.
To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie.
Ale jak to denerwuje. No ty kurwo jebana.
Zespół traci piłkę.
Suko pierdolona. Chodź tu.
Czy to wykorzysta?
No co, no zobacz, no zobacz co zapała, no.
Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował.
No gdyby nie ten bramkarz, no to już chuj, byłoby dwa. Jeszcze ten kurwa kutafon ma jebane lagi. No ty chuju. Gościu ma brązowy skład.
Drużyna przeciwna przejmuje piłkę.
A ty grasz jak ostatnia paruwa, no.
Sędzia pokazuje kontynuację gry.
No dawaj, kurwa, ten gościu ma chujowe karty.
Szaleńczo atakuje obrońca. Zawodnik nie może podnieść się z boiska, ma problem z mięśniem.
No zajebiście, no super, no ty, dzięki ci, Martinez, no naprawdę. I co jeszcze byś powiedział, co? Coś ciekawego masz do powiedzenia? Ja pierdolę, no.
Efektowne, świetne podania i dokładne.
No chodź tu, suko. No jak oni grają, no kurwa, nie mogę, ja z ósmej ligi spieprzam, jak chcę być w 10.
Ładne dogranie. Czy to wykorzysta?
No i zobaczymy teraz poda.
Strzela!
Wow, brawo.
Znakomicie!
Gratulacje, ciesz się, frajerze. Nie oglądaj tej powtórki, bo ci mordę urwę. Nie oglądaj tej powtórki, wyłącz to gówno. Wyłącz to pieprzone gówno. Wyłącz to.
Aby utrzymać prowadzenie, potrzeba nowych sił na boisku, stąd ta zmiana.
Co frajerzy, naprawdę. No wkurwiałem, kurwa powtórki będzie oglądał pojebaniec jebany.
Strata w ataku.
Spierdalaj, no. Nie mogę, zaraz wypierdolę ten mecz, no. Spierdolę ten mecz zaraz. Podaj tego jebańca. Boże, co on odjebał? Ty jesteś pojebany, ja ci powiem, ty naprawdę jesteś popierdolony.
Kasmi. No, dobry odbiór po stracie.
Boom, bam, szakalaka. No oho, oho, super. Świetnie, naprawdę. Sędzia Kalosz pierdolony.
Za szybko stracili.
Wypierdolony.
Spisali się dzisiaj bardzo dobrze. 3 punkty to jest znakomity wynik na otwarcie sezonu.
Zajebiście, dziękuję wam bardzo.
Dziękujemy, do usłyszenia wkrótce.
Do zobaczenia, jestem wkurwiony.
Żegnają się z Państwem Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Taranowicz.
Cześć, trzymajcie się. Do zobaczenia.